Cześć. Dzisiaj składamy Lego Mario statek.
Lego Mario Statek, czyli zestaw Lego Mario 71391 Bowser's Airship. To jest w ogóle statek powietrzny. Widziałeś?
No?
No. I co on będzie miał? Będzie miał wielki statek, będzie Goomba i on w ogóle będzie się tak rozkładał.
No?
Prawda?
No?
To co, otwieramy go?
A, tak!
Tak! I do góry! Wow!
Co to? O jaka? To jest ból!
Co tutaj mamy?
To jest ból!
Dużo mamy.
To jest ból!
Wow, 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 wow. I mamy karteczkę. To jest fajne w Lego Mario, że w Lego Mario nie ma wielkich książek z instrukcjami. Potrzebny jest tablet.
Tablet?
Tak, potrzebny jest tablet. I specjalna aplikacja Lego Mario. Ułożymy to najpierw.
No.
Tak, potrzebujemy aplikację Lego Super Mario. Teraz ta aplikacja nam pokaże, jak składać nasz nowy zestaw. I dodajemy sobie zestaw. Jest statek.
Klikaj!
Tak, klikamy statek, klikamy dodaj. Ciach. I co? I zaczynamy składać. Zaczynamy tutaj. Trzęsie się. Klikaj. Bam! To jest worek numer 1. I tu nam będzie pomagać. Worek numer 1. Czy mamy worek numer 1? Fabio, jedziemy z nim. Taki?
No.
<laughs> Najpiękniej.
A jak mu tu trafić?
Nie wiem, ale na pewno się dowiemy. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, ten skończony. Super. Dobra, jedziemy teraz drugi worek. Oja!
Nie, bo on tak strzela. Pu, pu.
Tak, i to mamy skończone. No i teraz zobacz, żeby to przejść. O, trzeba go wywalić i tu go ciach, ciach, ciach. 4 życia masz. Nieźle. Dobra, to odłożymy tu. Tutaj jest nasz przeciwnik. Teraz układamy dalej. Co to jest?
Miotła.
Tak wygląda, nie?
Robione!
A, zobacz, to leci, bo to jest czaro Baba Jaga w ogóle.
On ma 4 życia.
I na tym może lecieć, ale numer. <laughs> Ale jajko.
<laughs>
O, zobacz, tak będzie latać.
Ale jajko!
Baba Jaga.
Ej, mogę?
No.
Mogę go?
I wtedy może wsiąść na miotłę ukraść. Dobra. Wow.
Katapulta!
Katapulta. No, masz rację, słuchaj.
Zaliczone.
Pach, pach, pach.
Mogę?
I zobacz, zobaczymy, jak tym się bawić.
Pu, pu, pu.
Czyli wchodzi Mario i kręci armatą. I jak kręci armatą, coś zostaje. Ale numer. To mamy następny. Tu mamy klocki zapasowe.
Bomba!
Dobra, teraz trzeci.
Co teraz?
Gomba. To jest kapitan Gomba. To nie byle Gomba.
Jest!
Jest następny. I zobacz, żeby go pokonać teraz, robi się hop i pieniążek załatwiony.
Ej, on ma jeden życia.
Dobra, teraz robimy, już to będzie chyba maszt. Niespodzianka. Tak, zobaczmy jeszcze, jak to się w to gra. Przychodzi Mario. Bach! Ale ma to żyć. Żeby rozwalić statek w ogóle. Tak się rozwala już cały statek. Pięknie.
Gdzie jest woreczek?
Woreczek numer 4.
Ja!
Rozdziabujemy.
Wybuch!
A to jak ręka. Zobacz. Możecie ciapnąć.
A!
Aaaa!
I mogę podtrzymać.
No zobacz, to jest faktycznie, to jest ręka. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. Dobra, i to jest nasz tutaj cały pierwszy model.
Tara! Fajny? No, klikaj.
Liczony.
I teraz zobaczmy, jak w niego się gra. Czyli tu wskakujemy, Mario, do tego. Bach! Lecimy, kapitan Gomba pacnięty, rozwalone to. Ten, wyskakujemy. Idzie, tup, tup, tup. Wywala. A, tu jest miotła. Zobacz, tu będzie latać na miotle. Nasza czarownica. Tak to działa. Wkładamy statek. Dobra, wciskaj. Który to worek? Worek numer 5. Zobaczcie, mamy tutaj tą część pierwszą, czyli maszty, które zaraz będziemy składać. I mamy
Lego statek Mario.
Lego statek Mario. I teraz Lego statek Mario ma armaty tutaj. Tu ma jakąś wyrzutnię. Tutaj ma... Jak on się nazywa?
Złodziej.
Jakiś Bowser. Bowser Wielki Smok. I on wygląda tak. Tutaj mamy Bowsera z przodu. I najfajniejsze jest to, że teraz, żeby w nim grać, to trzeba zrobić.
I on się rozkłada.
Złóżmy nasz.
I teraz tym, jak on się złoży, jest cały, cały statek. Dobra, i teraz musimy wykombinować, jak to włożyć.
To?
Czyli ostatnia rzecz nam została. Dobra, i teraz mamy, jak tym się w ogóle bawić. Potrzebny jest Mario, albo Luigi, albo najlepiej oba.
Mario!
To teraz musimy je podłączyć. I wygląda to w taki sposób. Czyli o, tego możemy schować tutaj. Zobacz. Ha, ten glut jest tutaj schowany. To jest kapitan. Mogę, to ja polecę Luigi. Robię pop, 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 skoczę tu, skoczę i zrobię pa, go wykopię, pa. I zacznę po nim skakać. Pam, pam, pam.
Tata.
I wskoczy tutaj. I teraz to Luigi będzie sterował. Ha, i może robić. Teraz będziemy rozkładać. Siadaj, siadaj. Zobacz, to jest, wystarczy to zdjąć. Wystarczy to zdjąć. I teraz to zdjąć. Ziu. Łapa do góry. Opa, pa. Jest łapa do góry. Wtedy tutaj nasz kapitan wpada. I nasza baba Jaga, nie? No. Lego Luigi time! Dobra, także zobacz, a już złapałem, o co chodzi z tą łapą. Tą łapę się wczepia tutaj. Zobacz, jest sobie to. Tu jest łapa, która by chciała złapać. I idzie się. Idzie się, pach, wskakuje się na statek. Wywala się tą czarownicę. Po niej się... Jehe, rozwala się czarownicę. Skakuje się na miotłę. Żeby zrobić się... Cia! I łapa spada, widziałeś? Trzeba na miotle wlecieć w celownik. Ha, ha, ha. I później hop, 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 do góry. Wyrzucić gościa. Chcesz mnie wyrzucić? Wywal mnie. Zobaczcie.
Ej, mogę zmienić ten mały?
Yeah! Rozwaliłem statek. Poczekaj, poczekaj, ale to nie może być tak. Żeby złożyć w mały, trzeba. Czyli łapa. Łapa idzie do przodu.
Włazi tak. Łapa włazi tu. I teraz, żeby go złożyć, trzeba zrobić hop i hop.
Ej, mogę, tata, mogę nim się pobawić.
I tutaj burty. Burta w jedną, burta w drugą.
Mogę nim się pobawić.
Kapitan mały, tak jest, Fabian. Już tutaj kończymy. Także tak to wygląda wszystko.
Mogę?
O, jest sobie armata. A czekaj, jak się wskoczy do armaty, to jest?
To jest bosior.
Jej. Wow, plum. I pół, tu już można.
Masz bosiora. Masz bosiora. Tata, masz bosiora.
Juhu. Piąteczka, Fabian. Podoba ci się?
Mhm.
No, także jak chcecie zobaczyć więcej klocków Lego, to zapiszcie się na suba, dajcie suba, dajcie lajka. I co? Widzimy się w następnym odcinku, nie?
Widzimy się następnym.
No to powiedz cześć!
Cześć!